Tańczyliśmy w stodole, pod skrzypce, pod bębenek, harmonię pedałówkę i imię nocy nieme. Tańczyliśmy do zdechu, oddech przy oddechu i całe nam się ciało potem zalewało, koszule zakwitały żywą solą białą, tańczyliśmy na upór, bijąc w dyle jak topór. Może się co wykrzesa, wywinie jedna iskra, żeby ciemność nie była przy skórze taka bliska, żeby chociaż na mgnienie blask nas owiał promieniem, żeby się wyjaśniło, po co było tańczenie.